Zadanie dwudzieste drugie. W trójkąt równoboczny wpisano dwa koła, tak jak na rysunku. Pole koła o środku S jeden oznaczmy P jeden, a pole koła o środku S dwa oznaczmy P dwa. Stosunek pól P dwa do P jeden, czyli pole tego drugiego koła mniejszego do pola większego okręgu jest równe. No i mamy cztery odpowiedzi. <clears throat> Ok, przede wszystkim wiemy, że jest to trójkąt równoboczny, więc wszystkie boki oczywiście mamy równe. Na pewno mamy okrąg wpisany, więc ten odcineczek to jest promień R małe, a wiemy, że R małe to jest jedna trzecia wysokości. Czyli ten kawałek, o, to będą dwie trzecie wysokości, ale zauważyć z kolei możemy, że przecież tutaj też jest jeszcze jeden promień, o, też jest R małe, więc ten kawałek, który nam tutaj został, ten, no też jest równy R małe. Co to znaczy? Co to dla nas znaczy? Ano to znaczy, że tutaj powstał nam trójkąt też równoboczny, który ma mm, wysokość równą R. I zauważ, że te dwa trójkąty, ten mały, który, ten czerwony, który zaznaczyłem, i ten duży A B C, one są oba równoboczne. Jeżeli oba są równoboczne, to na pewno są podobne. W jakiej skali? I teraz w jakiej skali? Skala równa się, więc ten malutki ma wysokość R, a ten drugi ma wysokość trzy R, więc skala jest równa jedna trzecia. Więc jeżeli skala boków jest jedna trzecia, to skala pól jest równa jedna dziewiąta. Dzięki czemu mamy gotową odpowiedź D. Więc nie takie, nie takie najgorsze to zadanie, chociaż faktycznie te zadania z tymi skalami, z tymi podobieństwami yy, pól, czyli stosunkami pól, czyli właśnie skalą do kwadratu, są zazwyczaj kłopotliwe, więc ta, takim zadaniom się na pewno jeszcze przyjrzymy. Jedziemy dalej.